4 lata walczył o to, by najbardziej poszkodowani w wypadkach, w tym on sam, mogli godnie żyć. Wracamy do historii Tomasza Piesieckiego z Dobrzyniewa Dużego. Gdy miał 3 lata, potrącił go samochód. Nie mógł liczyć na odpowiednią rentę, walczył o zmianę przepisów. W życie właśnie wchodzi ustawa, która osobom poszkodowanym gwarantuje świadczenie nawet po wyczerpaniu pieniędzy z ubezpieczenia. Kamila Ausztol.
66 osób to są osoby, którym sumy gwarancyjne uległy wyczerpaniu.
Wśród nich Tomasz Piesiecki. W 1992 roku potrącił go samochód. Diagnoza nie pozostawiła złudzeń, przerwany rdzeń kręgowy. Od tego czasu jeździ na wózku. Sprawca wypadku nie miał wykupionego ubezpieczenia OC. Wypłatę odszkodowania przejął Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny.
W 1992 roku sumy gwarancyjne wynosiły 720 tysięcy złotych. Na dzień dzisiejszy suma gwarancyjna wynosi 5 milionów 210 tysięcy złotych. To jest kwota nieporównywalna.
Odszkodowanie Tomasza szybko się wyczerpało, ale na więcej nie mógł liczyć. Do tej pory obowiązywały przepisy uniemożliwiające zwiększenie niskich sum gwarancyjnych obowiązujących przed 2006 rokiem.
Osoby najbardziej poszkodowane potrzebują wysokich świadczeń z tego względu, że potrzebują codziennej rehabilitacji, całodobowej opieki.
Tomasz dotarł do Senatu, Rzecznika Praw Obywatelskich i Prezydenta Rzeczpospolitej po to, by zmienić przepisy, by dać nadzieję poszkodowanym w wypadkach, którzy utracili już renty lub może ich to za chwilę czekać.
Ja w ogóle w to nie wierzyłam, że dobrnie aż tak daleko. Wiedziałam, że jest zdeterminowany, że sobie nieźle radzi w codziennym życiu, nie w tych ustawach.
Po 4 latach walki sukces. Komisja Finansów jednogłośnie głosami posłów różnych ugrupowań poparła projekt nowej ustawy. Jest też prezydencki podpis.
Osoby, których dotknęło wyczerpanie się renty, będą mogły wystąpić do Ubezpieczeniowego Funduszu Gwarancyjnego po wejściu w życie tej ustawy, co lada moment nastąpi, i domagać się dalszej renty, no czyli po prostu środków na bieżące utrzymanie.
W sumie ten projekt obejmuje 300 osób w Polsce. To nie jest na tyle duża skala tych osób i na tyle duże to nie są to świadczenia, aby to miało jakikolwiek wpływ na podwyższenie składek ubezpieczeniowych OC.
A dla poszkodowanych w wypadkach to szansa na godne życie. Kamila.